Lekarze podstawowej opieki zdrowotnej mogą zlecać swoim pacjentom badanie na obecność przeciwciał wirusa H C V i H B V. Istotne jednak jest, aby skutecznie zachęcić Polaków do wykonywania takich badań. Póki co dane dotyczące zachorowań i zgonów z powodu nieleczonego lub późno wykrytego wirusowego zapalenia wątroby są nadal alarmujące. Choroba jest głównie przenoszona przez krew.
Wirus B jest bardzo zjadliwy i wystarczy naprawdę super, submikroskopowa ilość krwi, kompletnie niewidoczna gołym okiem, żeby mogło dojść do zakażenia. Jest sto razy bardziej zakaźny niż, niż H I V.
Wskazuje doktor Zbigniew Martyka. Można się nią zarazić na przykład podczas zabiegów medycznych czy kosmetycznych. Choroba może przez wiele lat przebiegać w sposób bezobjawowy. Niesie ona za sobą wiele groźnych następstw zdrowotnych, na przykład powikłania neurologiczne, hematologiczne, reumatologiczne, nerkowe, jak również nowotworowe. Tych groźnych powikłań można uniknąć, badając się i podejmując leczenie. Programy lekowe zapewniają w Polsce wszystkim bezpłatny dostęp do najnowocześniejszych terapii, które pozwalają na szybkie wyleczenie niemal wszystkich zakażonych wirusem.
Ta terapia jest stosunkowo łatwa w tej chwili.
Niestety z leczenia korzystają nieliczni. Powodem tego jest niska świadomość społeczna problemu i bagatelizowanie zagrożenia. A więcej informacji na temat chorób wątroby, sposobach ich zapobiegania i leczenia, między innymi jadłospis wspomagający wątrobę oraz obszerny wywiad z doktorem Zbigniewem Martyką na temat zapalenia wątroby znajdziemy w nowym wrześniowym numerze Szlachetnego Zdrowia, który jest już w sprzedaży.
We wrześniowym numerze miesięcznika Szlachetne Zdrowie eksperci przybliżają temat wirusowego zapalenia wątroby. Objawy, leczenie, zapobieganie. Tylko u nas najskuteczniejsze sposoby na zadbanie o wątrobę.
Mówiła redaktor naczelny Szlachetnego Zdrowia Anna Zalech. W miesięczniku znajdziemy także informacje o bakopie, roślinie, która podbija medycynę. Dowiemy się między innymi, jak przyrządzić z niej specyfik usprawniający mózg. Z kolei dietetyk podpowie nam, czym się kierować przy wyborze masła.